Dzisiaj niestety bez złota, ponieważ wyzerowaliśmy. No wyzerowaliśmy, ale jakieś skinki wziąłem i nawet tych skinów naprawdę sporo wziąłem, bo tam jakieś sześćdziesiąt klocków wziąłem, więc naprawdę spoko. Nie ma najgorzej, ale taka batelka. Taka, taka batelka wlatuje dzisiaj. Tanie skrzynie. Nie gramy jakoś na grubo, tylko teraz tanio. Może dzisiaj będzie znowu jakiś fajny powrocik, może coś fajnego wleci. Na samym końcu, nie wiem czy widzicie, wrzuciłem Luxuriusa. Mamy tutaj zajebiste procenty na Karambita Marble Fade'a, na Bowie Knife'a Dopplera Sapphire'a, na Gold Arabesque, jak dobrze pamiętam, mamy zero jeden. No i w sumie mamy spore szanse na przykładowo Digla, Fenka, Foxa, więc nawet spoko. No i wypadł kałaszek ze skrzyneczki za stówkę dla Adriana, więc nawet, nawet yy, dobrze zaczynamy. No ale mógł lecieć ten talon dla Emilii, by było o wiele lepiej. Drugi Doppler. Nie będzie żadnego noża ze skrzyneczki Doppler. Zobaczmy, cztery procent sloter. Z pierwszej niestety. Daj. Dla Emilii. Jest! Mamy! Wleciało dla Emilii. Układa się pod nas. O, sto siedem. Chociaż nie, dobra. Myślałem, że to będzie U S P za osiemset, ale na całe szczęście nie. Meczka Printstream jeszcze U S P za czterysta dla Adriana. A W P za dwieście czterdzieści, nie najgorzej. A W P dla Adriana za czterysta, no i Luxurious. Oby nie dało Karambita, Marble Fade'a, ani nic z tych rzeczy. Okej, mamy batelkę, mamy tego underdoga. No i powiem wam, trójeczka dała ósemkę, dobry początek, wysyłamy faka. Graliśmy na underdogu, no i tego underdoga zgarniamy. Powiem tak, M dziewięć na razie zostawiam, kałaszka, kurczę, może go wam dzisiaj rozdam. Zobaczymy, na razie sprzedaję resztę, M dziewięć zostaje, kałaszek zostaje, mamy dyszkę, spróbujmy jeszcze otworzyć cztery procent slotera. No, pamiętajcie, że nie zawsze traficie te najlepsze przedmioty, to jest ważne, no ale jeszcze raz to kliknę. No nie ma, do trzech razy sztuka. Klikniemy jeszcze raz, ale ostatni. Spróbujemy jeszcze trafić klasika w sumie ze skrzyneczki za stówę. Nie ma, okej, M dziewięć już nie będzie, no dało w batli, więc się w sumie nie dziwię, ale spróbujmy otworzyć tą skrzyneczkę za stówę, bo ona często daje Classic Knife'a Crimsona. Pojawił się tam Minimal Wear, no tutaj dwa klocki były, ale niestety mamy trzy stickery. Mamy A W P Hyperbestia, ale chyba za sto pięćdziesiąt. Oj, za sto pięćdziesiąt, czyli w sumie połowa nam się zwraca.
No, mogło. Chciałem powiedzieć przeleć, ale już widziałem, że hamowało. No i tutaj na Gut Knife'ie nie zahamuję. Mamy osiem trzysta. Ok, ostatnia trójeczka. Nie ma. No dobra, klasika nie trafiliśmy, więc no ten underdog. Dobrze, że dałem underdoga, bo farta na razie nie ma. Myślę, że no jak już wygraliśmy tą bitwę, to warto spróbować. Jeszcze tutaj Dragon Lorka się załadowała obok. Może to jest jakiś znak. Kliknę to tylko i wyłącznie raz. No i zobaczmy, jakbym trafił fabrycznie nową, nie? Byłby dojebany powrót, ale zobaczmy. Nie ma, nie ma powrotu. Okej, myślę, że czas na batelkę. Tutaj jest batelka za pięć czterysta, ale nie. Ja myślę, że zrobimy sobie batelkę jeszcze raz na underdogu. Wiecie co? Podwójny underdog z racji tego, że no nie daje. Sprawdziliśmy farta na tych procentóweczkach, no i dzisiaj farta jakiegoś nie ma. Damy sobie podobne skrzyneczki, tylko tym razem dam cztery doplerki, bo ostatnio ta skrzyneczka naprawdę ładnie dawała. No i damy dwa procent Dragon Lore. Nie daje trzy, damy sobie dwa procent, zostanie mi trzy koła. No i mamy jeszcze M dziewięć Slotera. Damy Niebo Tarosso to na pewno i damy sobie Isamu i damy Alexa. Wysyłamy faka. No i zobaczmy, jak ten underdog się potoczy. No mam nadzieję, że jeszcze jednego underdoga zgarniemy. Pierwsza skrzyneczka. No dała dobrze dla Alexa, ale no ja mam szesnaście i Samu osiem. No i Samu dyszka, ja dwadzieścia siedem. Ostatnia ze stickerami. O, Fnatic Kolonia za siedem dyszek, ale Alex ma dwie stówki, więc w sumie jak na trzy naklejeczki to nawet ładnie. A W P Manowar sto sześćdziesiąt pięć złotych, drugi elegant. Emeczka Mecha Industries dla mnie, czyli sto dwadzieścia. W ogóle mam już najwięcej niestety. No eleganty tutaj popsuły wszystko. Klasik może? Nie ma klasika. Dostaliśmy jeszcze kałaszka, mam sześć stówek. Zobaczmy, co da backpack. Może jakiś Fire Serpent dla nich? Oj, nie ma, nie ma nic konkretnego tak naprawdę. Beast Case na buście. Oj, i mamy najwięcej. No i wiecie co? Chyba trzeba było dać ten standardowy tryb. A tak rozmyślałem, czy dać teraz normalny tryb, no ale niestety. Poleciałem na underdoga, bo nic nie wpadło z procentówek. No i jeszcze dwa doplerki. Czy będzie chociaż jeden dopler jakiś? Trzy kałaszki Nightwish. No i ostatni doplerek. O, mogło tutaj chociaż nawet jakiegoś gucika dać, Shadow Daggersy by było lepiej, no ale może M dziewięć jeszcze jedna? Nie ma. No i niestety, raczej przegrana. Zobaczmy, co jeszcze z Dragon Lorki wpadnie. Nie ma Dragon Lorki. No i Unlucky. No Unlucky, zgarnąłbym tą battle w ogóle na normalnym trybie i jednak w sumie trzy sześćset battla dała dwa dwieście. Więc nie za dobrze. Otwórzmy jednego suitcase'a i zobaczmy. Mamy Digla Golden Coil.
Za pięć stówek. No mógł wypaść w StatTraku za tysiąc trzysta, ale dobra, to jeszcze raz kliknę. Mamy Empressa. Za trzysta sześćdziesiąt osiem, no to też nie najgorzej. No jakby przeleciało, by było lepiej. No ale ze suitcase'a nic nie trafiłem, ostatni. O, U S P, no jakby Shadowy wpadły, by było lepiej. E, spróbujmy otworzyć jednego Black Pearla za pięćset bez boosta. Mamy U S P ka zdrajcę. No dobra. A jeszcze wiecie co? Tego Dopplerka spróbujemy, ale na booście tym razem. Klikam raz. Emeczka Black Lotus. Ta M dziewięć, no pół procenta jest, jakaś tam szansa jest. O, Gut Knife przeleciał. Ile mamy na takiego Guta? zero dwa, zero trzy, zero pięć. No w sumie z jeden procent na te Gut Knife'y. O, no dobra, w końcu coś mamy. Mamy Falkionika, no i w sumie ty, jak na skrzynię za trzy stówki, taki Falkionik, nawet spoko. M dziewięć przeleciała, no ale Falkionik w sumie tysiąc dziewięćset ze, ze skrzyni za trzysta, no powiem wam, fajnie go sobie trafić. Ale nie ukrywam, no motylek, M dziewięć, może jakiś karambit. Jeszcze raz, ostatni. Dobra, mamy jeszcze Huntsmanika. Skrzynia za trzysta pięćdziesiąt ładnie daje. Dobra, jeszcze dwie. Dobra, mamy Kałaszka i Black Lotusa, tutaj już średnio. I ostatni raz, ostatni raz, zobaczmy M dziewięć. Hmm. No była M dziewięć. Była M dziewięć obok, jak na zawołanie. A jeszcze raz. Good Knife. A W P Teris. No dobra, powiem tak, sprzedaję to. Sprzedaję to. Była batelka za dwieście. Zaraz zrobię sobie battle, ale pamiętajcie, jak wy byście chcieli ogarnąć nowe skiny, nowy ekwipunek na C S G O Skinsie, to klikacie sobie tutaj ten zielony plusik, wpisujecie kodzik vaxes, otrzymacie darmowe dwa złote i dziesięć groszy na start, dodatkowo plus dziesięć procent do wpłaty, czyli płacasz stówkę, dostaniesz sto dziesięć, płacisz tysiąc, dostaniesz tysiąc sto ziko. Zobacz, co widzowie robią na kodzie. Co widzowie robią na kodzie? Gościu trafił Titan Katowice za trzynaście klocków z batelki za osiem dyszek. Na moim kodzie. Na moim kodzie. Więc no, jak będziesz chciał użyć, będziesz chciał spróbować, może będziesz miał większego farta na moim kodziku. Pamiętaj, że ale nie dodaję dodatkowych procent na wygraną, ale jakbyś coś zrobił, no to pochwal się tym u mnie na Instagramie, linka masz w opisie. A jakbyś coś płacał, no to metody płatności, Blik, Visa, Skiny, PaySafeCard, S M S. Pamiętaj, że strona jest dla pełnoletnich. Musisz mieć osiemnaście lat, żeby tutaj grać. E, no i powiem tak, robiłem batelkę, robiłem batelkę i myślę, że na standardowym, bo zaczęło w sumie coś tam nawet sypać, więc walnijmy to teraz jeszcze raz na... Na standardowym, no nie jeszcze raz, wcześniej był underdog, ale w sumie e, standardowy byśmy zgarnęli, więc no zobaczmy, może to też zgarniemy. Kminie, czy nie dać jeszcze jakiejś fajniejszej skrzyneczki przykładowo. To tej za tysiąc dwieście nie mogę dać.
Powiem wam. Do przemyślenia robimy to. O, ktoś batelkę zgarnął. Ciastek, ciastek zgarnął batelkę, ale dobra. Rosso nie, Adrian i Samu. No i zobaczmy. Zobaczmy, co z tego wyniknie. No jestem naprawdę ciekaw, czy uda nam się to zgarnąć. Taka batelka na trybie standardowym. Pierwsza skrzynia, niestety nic, bajonet przeleciał Isamu. Druga skrzynia. Pięknie, powiem pięknie. Mamy ze skrzyneczki za trzysta pięćdziesiąt karambita za dziesięć klocków. Beast Case, emeczka za pięćset, dziękuję. Backpack M dziewięć Gamma Doppler, proszę. No dobra, nie, M dziewięć nie ma. Ciekawe, jeszcze jakby M dziewięć dla kogoś wpadła, byłoby mega. Nie ma? No i oby teraz nie wpierdzieliła dla nich Dragon Lorka na dwóch procentach. No jest. Mamy. Mamy dzisiaj... No delikatne odkucie, skrzyneczka Doppler. Jestem naprawdę w szoku. Jestem naprawdę w szoku, blokujemy, to sprzedaję, M dziewięć sprzedajemy, będzie na jakieś batelki, a karambicika na razie sobie zostawiam, a dzisiaj do wygrania macie tego kałaszka Neon Ridera Field Tested, zobaczmy, czy jest. Utworzono zlecenie wypłaty, mamy kałaszka na stanie, więc ten kałach za dwieście pięćdziesiąt dzisiaj do wygrania. Żeby go wygrać, musisz zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem. Dzisiaj trzy łapeczki to będzie złotóweczka i osiemnaście groszy. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam w przyszłym odcinku. Dodatkowo, żeby u mnie wygrać, musisz zostawić u mnie suba na kanale. Nie będziesz miał suba, nie wygrasz skina, a no zobacz. Zobacz, zwycięzców, którzy otrzymali już swoje skiny, więc warto tego suba zostawić, no bo takich, takich skinów no nigdy nie zobaczysz e, ode mnie wysłanych dla Ciebie, jak suba nie zostawisz, więc e, pamiętaj o tym. Dodatkowo, a wiesz co jest jeszcze ważne? Że ja to sprawdzam, więc pamiętaj też, że ja to sprawdzam, więc tego suba musisz mieć. A w komentarzu dzisiaj Twój wymarzony skinek, jaki to jest? Twój wymarzony skinek, jakiego byś chciał mieć na ten moment w ekwipunku. No i w sumie tyle. Ja Wam powiem, kurczę, że miałem ostatnio tyle skinów, że nawet nie mam jakichś wymarzonych skinków. Mega, chyba że... Dobra, nie no, może mam jednak. Powiem, no, ale to są za grube rzeczy, nigdy mnie nie będzie na nie stać, no ale karambit tęczowo dziewięćdziesiąt osiem procent niebieskiego, ten cały blue gem. Jeszcze ten, ale Ocean, Ocean blue gem. Kuźwa, no takiego karambicika bym chciał mieć i takiego kałaszka. Uwielbiam skiny tęczowo, ale wiadomo, one muszą mieć dużo niebieskiego, żeby one były fajne. No a taki karambicik dziewięćdziesiąt osiem procent Ocean Blue. Wiecie co, no na necie wyczytałem, że około półtora do dwóch i pół miliona dolarów, ale ile w tym jest prawdy, nie wiem, nie wiem, nie wiem, więc nie chcę, nie chcę gadać, że to naprawdę nie wiem, że ta kostka jest warta powiedzmy z pięć sześć milionów, ale jest taka szansa, powiem Wam, jest taka możliwość, klikam, ale Dragon Lore.
Nie ma, nie ma Dragon Lorki, szkoda. Otworzymy sobie, wiecie co? Jak Dopplerek dzisiaj tak fajnie dawał, szesnaście dni jeszcze te skrzyneczki są. A spróbujmy otworzyć skrzyneczkę Ruby bez boosta. U S P. I otworzymy sobie teraz jeszcze na buściku. I może taki M dziewięć Ruby, co? Byłoby dojebanie, naprawdę, proszę. Nie, a był flip na Ruby tutaj. Flipka jakby dało też spoko. Ile flipek? Gdzie jest flipek? Tutaj? piętnaście, no też fajnie. Dobra, jeszcze raz. Karambit przeleciał, mamy S S G Dragonfire. No średnio, tak jak mówiłem, nie zawsze da się trafić te najlepsze przedmioty, szkoda, ale powiem wam, że nie ma źle. Fajnie, że ze skrzynki za trzysta pięćdziesiąt mamy karambita, mamy jeszcze dwa trzysta, te dwa trzysta zostawiam na przyszły odcinek i zobaczymy, jak to rozegram. A to by było na tyle dzisiaj, dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, na razie!